Dzień dobry, Paweł Duma z tej strony, fotograficzne targi w Łodzi, 20. edycja. Jestem na stoisku Eizo, ze mną jest Paweł Waszniewski.
Witam Państwa, dzień dobry.
Ciekawa rzecz, bo za nami są dwa monitory, które wyświetlają dokładnie to samo. Pewnie na wideo nie będzie do końca widać różnic, ale jest taki napis, czy widzisz różnicę? I tak patrzę się, patrzę i twierdzę, widzę to samo, ale widzę inaczej. Możesz mi powiedzieć, o co tak naprawdę w tym chodzi? No bo tu jest jakiś taki monitor z kapturem, tam jakiś zwykły monitor. Czy to jest różnica między ilością pieniędzy, które wydamy?
<laughs> Oczywiście tak, jak to zwykle bywa. Znaczy chodzi o to, że w tej chwili niektórzy promują zwykłe monitory, nazwijmy to domowe, biurowe, jako monitory semi-foto, czyli monitory, które można po kalibracji używać do edycji fotografii, do takich zaawansowanych prac. No oczywiście, jeżeli ktoś ma strasznie ograniczony budżet, no to może pójść w tym kierunku, ale my właśnie chcemy pokazać dwa monitory, które są skalibrowane do takich samych ustawień, na których jest wyświetlane to samo, sklonowany jest obraz i wtedy widać tą różnicę i to naprawdę jest no, w moim odczuciu znacząca różnica i dlatego też prezentujemy to dla szerokiego grona, żeby sami mogli porównać. No oczywiście można pracować na takich monitorach domowych i biurowych, ale to nie jest to. Tutaj nie ma układów równomierności podświetlenia, nie ma układów, które wyrównują kolorystykę, nie ma stabilizacji tych parametrów ekranu i po prostu nie ma całej masy funkcji, które tak naprawdę czynią z monitora narzędzie pracy do koloru, do edycji tego koloru, prawda?
No dobrze, to mamy tutaj dwa monitory. Jeden jest monitorem biurowym, drugi jest monitorem graficznym. Nie jesteśmy w stanie obrazem wideo przenieść tych różnic, ale jak mógłbyś pokazać palcem, to w takim razie co jest inaczej?
Znaczy no kwestia najbardziej widoczne są różnice w czerniach. No, monitory takie zwykłe biurowe nie są w stanie odwzorować takiej głębokiej czerni. To jest po pierwsze. Po drugie kwestia przejść tonalnych pomiędzy różnymi, znaczy, prawda, barwami. Znaczy tutaj no, kwestia tutaj czerni tu, czy na jednym, czy na drugim obrazie. Więc to wszystko jest bardzo dobrze widoczne i tutaj no, promujemy jednak to, że jeżeli rzeczywiście ktoś się nawet bawi z kolorem, ale już nie mówię o takich bardziej zaawansowanych pracach, to naprawdę musi być odpowiednie narzędzie. To narzędzie no, musi przenieść jego ekspresję, prawda, to, co on tak naprawdę chce pokazać, to, co chce przekazać, no bo zrobienie zdjęcia to jest jedna rzecz, ale potem jest cały ten proces postprodukcji, prawda, gdzie jednak te pewne elementy korygujemy. No i tutaj jeżeli nie widzimy tak naprawdę, co korygujemy, to wszystko traci sens, więc musimy mieć odpowiednie narzędzie, tak jak mamy dobry aparat, odpowiednie obiektywy i tak dalej, i tak dalej. Tak samo musimy mieć dobry monitor, żeby to wszystko, co już żeśmy zrobili, pokazał nam, bo pewnych rzeczy nie zobaczymy i to tracimy w zasadzie całą tą naszą pracę, całą tą inwencję, całe nasze wyobrażenie, powiedzmy, o tym, jak to chcemy pokazać.
Ale to też chcesz mi powiedzieć w tej chwili, że eizo nie będzie produkować monitorów semifotograficznych? <laughs>
No nie, no te monitory, o których się mówi semi-foto, to są monitory domowe i biurowe. No eizo robi monitory domowe i biurowe, to jest cała seria EV, prawda? Ale to są monitory, gdzie no tam główny ciężar jak gdyby tych wszystkich zaawansowanych funkcji jest skierowany na to, żeby zmniejszyć zmęczenie podczas długotrwałej pracy z różnymi aplikacjami biurowymi. W przypadku monitorów graficznych, no ten ciężar jest przełożony jak gdyby na prawidłowe odwzorowanie tej koloru, jak najbardziej wierne i z wszystkimi maksymalnie detalami, prawda? Więc jak gdyby to są dwa różne światy, które no tam zazębiają się oczywiście w pewnym jakimś tam zakresie, ale generalnie to są zupełnie monitory do zupełnie różnych użytkowników.
No ale to w takim razie, no jeżeli ja nie mam dużo pieniędzy, a jednak chcę mieć monitor dobrej firmy, to co? No jak kupię sobie monitor, nazwijmy to taki biurowy, jak ty to określasz, to będzie aż tak bardzo źle? W końcu wyświetla mi się całkiem ładny, kolorowy, ostry obraz. <laughs>
No tak, ale no w tej chwili monitory graficzne już nie kosztują jakichś chorych pieniędzy. To już minęły dawno te czasy. No najtańszy nasz monitor graficzny CS230 to jest w tej chwili cena promocyjna 2190 zł brutto. To nie są jakieś horrendalne pieniądze, prawda? Kolejnym monitorem CS2420, no to jest tam około 2900 brutto. To już jest monitor pracujący w przestrzeni Adobe RGB, oczywiście sprzętowo kalibrowane wszystkie, więc to nie są takie pieniądze, na które tak naprawdę nas nie stać. Jeżeli kupujemy aparat body plus szkła i wydajemy te kilka, kilkanaście tysięcy złotych, no to te 3000 złotych to już nie jest to, co naprawdę trzeba by oszczędzać. No, tak jest moje zdanie. No, robimy kroki, prawda, to wynik naszej pracy to zależy od najsłabszego elementu. Jeżeli tym najsłabszym elementem jest monitor, no to tak naprawdę nie doprowadzimy tej naszej roboty do finalnego efektu takiego, jakiego byśmy chcieli, a To mówię, to nie jest już, to nie są takie pieniądze straszne. No. Oczywiście można kupić monitor za tam 20 tysięcy złotych, ale to nie namawiamy do takich monitorów. Właśnie namawiamy do tych monitorów serii CS o przystępnych, naprawdę bardzo przystępnych cenach.
W takim razie monitor biurowy ile może kosztować? Pewnie paręset złotych.
No to jeżeli mówimy o naszych monitorach, no to to zaczyna się od około tam 1000 zł, ale to do dwóch z tego, no to zależy też oczywiście jaki, prawda, no 32-calowy monitor 4K biurowy kosztuje tam około 5000, prawda, no więc to
No, to też będzie różnica.
no co 4K nasz graficzny to 9,5 kosztuje, prawda, ale to znowu kwestia jest tego, do czego tego to chcemy użyć. No, jeżeli mówię, każdy musimy wykonać te wszystkie kroki i wtedy jesteśmy zadowoleni. A jeżeli po prostu kupimy monitor zwykły, taki domowy, biurowy do zaawansowanej pracy, to to jest taka proteza, która do niczego nie prowadzi, no tak naprawdę.
No ale żeby to zobaczyć, trzeba się pojawić bezpośrednio na targach, bo tak jak powiedziałem, obraz internetowy nie przeniesie tej różnicy. Natomiast tutaj jesteście przez cały czas otwarcia targu.
Tak, jesteśmy przez cały czas, zapraszamy, ale również też do nas zapraszamy do naszej galerii eizo w Warszawie. Jeżeli będziecie Państwo tam, to bardzo zachęcamy. No, kwestia jest tego rzeczywiście przekonania i pokazania tej różnicy.
Czy jeżeli przyjdę tutaj z własnym zdjęciem, będę mógł je zobaczyć sobie na dwóch różnych monitorach?
Tak, oczywiście.
To w takim razie zapraszamy do odwiedzenia targów. Dzisiaj jest pierwszy dzień, mamy jeszcze drugi i trzeci dzień, tuż przy wejściu stoisko eizo. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję i zapraszam.